Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu. Dzisiaj razem z żoną chcieliśmy Wam podpowiedzieć, co zrobić z hostami, funkiami w momencie, kiedy one przekwitną. I dlaczego to robimy, bo to też jest ważne. Nasze funkie jeszcze kwitną, ale chcieliśmy nagrać ten filmik wcześniej, żebyście w odpowiednim momencie mogli go sobie obejrzeć i wyruszyć z sekatorem do ogrodu. Czyli co? Funkie mają przepiękne liście. Są różnego koloru te liście, tak? Jest to roślinka, dodam tylko, że jest to roślina, która lubi półcień i cień. Takie stanowisko. Jeżeli ktoś obejrzy filmik i chciałby, zapragnąłby taką funkię na stanowisku słonecznym, odradzam. Dlaczego? Dlatego, że te duże liście powodują, że bardzo roślina szybko traci wodę. Liście wtedy się przypalają, żółkną. Nie wygląda to super. Także jeżeli macie gdzieś cień, półcień i chcecie sobie jakieś rośliny obsadzić, funkie, hosty i jak najbardziej. Teraz wracamy do ich kwiatostanów. Kwitnie na takich pałąkach kwiatowych. Wychodzą one tam z samego dołu karpy. W momencie, kiedy przekwitną, wiadomo, kwiatki opadną i roślinka zacznie zawiązywać tutaj nasiona. Nie jest to dobre. Dlaczego? Dlatego, że wtedy ona całą swoją energię, którą ciągnie z ziemi, daje na zawiązanie tych nasion. Nie jest to potrzebne, dlatego że ona fajnie się rozrasta takimi lekkimi rozłogami, ta karpa się powiększa. Więc żeby nasze liście wyglądały cały czas efektownie, pięknie, żywo, takie te kolory, żeby były intensywne, po przekwitnięciu, albo jak już widzimy, że zaczynają mocniej opadać, już roślina praktycznie przekwitła, obcinamy te pałeczki. Spójrzcie tutaj, o. Nie musicie obcinać przy samym dole, wystarczy w tym miejscu. Roślina już nie będzie tam podawała żadnych witamin, niczego na zawiązanie. Woda też tam nie pójdzie. Więc o, tak, żeby po prostu nie było widać takich pałąków, bo jak obetniemy tutaj, no to zostanie taki pałąk. Nie będzie ładnie to wyglądało, więc obcinamy sobie niżej, poniżej po prostu stanu liści, po to, żeby nie było takich suchych, sterczących później badyli.
Jeżeli taki zabieg będziecie stosować co roku, roślina będzie jeszcze szybciej Wam się rozrastać, bo będzie cały czas miała energię, którą nie będzie dawała na tworzenie, tak jak mówiłem, nasion, tylko będzie pchała w liście. Więc te liście, ta karpa będzie jeszcze szybciej się Wam rozwijać, jeszcze szybciej będzie zadarniać miejsca. A tak między nami powiem Wam szczerze, że no kwiaty są ładne, ale nie są aż tak piękne, żeby je zostawiać na długo. Bardziej mi się u tej roślinki akurat podobają liście. Czyli obcinamy i cieszymy się zdrową, piękną hostą. Taki zabieg możecie zastosować u siebie, a na pewno roślina będzie wyglądała zjawiskowo. Z tego miejsca chciałbym się z Wami pożegnać. Ja sobie za chwilę poobcinam dalej. No i co? I do zobaczenia do kolejnego odcinka. Pozdrawiam. Na razie. Cześć, hej!